Właśnie, i ten okres po samym Top Model prowadzisz wspaniałą inicjatywę. Uświadamiasz ludzi o tym bodypositive, że nie trzeba oceniać ludzi po wyglądzie. Każdy ma prawo kochać swoje ciało takie, jakim jest. Właśnie, co cię do tego skłoniło?
Wiesz co, no skłoniło mnie to, że po pierwsze chciałam powiedzieć swoją historię, bo myślę, że w mojej historii jest wiele takich elementów wspólnych dla wielu innych dziewczyn, kobiet, bo często przechodziłyśmy przez te takie etapy w stylu właśnie pierwszy bilans w szkole, kiedy zaczęłyśmy się porównywać z innymi dziewczynami, ile ważymy, pierwsze diety, pierwsze odchudzanie dla faceta i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc chciałam z jednej strony powiedzieć swoją historię, żeby pokazać innym dziewczynom, że nie są same, bo z mojego doświadczenia jakby działania w mediach społecznościowych i mówienia na ważne tematy wynika, że wiele osób wstydzi się różnych doświadczeń, przez które przechodzą, na przykład dermatillomanii, czyli takiego kompulsywnego skubania skóry na tle nerwowym. I jak ja powiedziałam o tym, że coś takiego mam, to masa osób napisało do mnie, że myślałam, że tylko ja tak mam i że jestem dziwna. Więc dla mnie niezwykle ważne, żeby mówić o tym ciele, przełamywać jakby tabu i właśnie pokazywać, że nie, nie tylko ty tak masz, jakby jest nas więcej, a wydaje ci się, że jesteś sama, bo w mediach i jakby w świecie cię otaczającym narracja jest prowadzona bardziej w kierunku, że wszystko jest piękne, ładne, idealne. No, więc to. No i też to, że no, polskie nastolatki, nie, mają najgorszy obraz swojego ciała w Europie. Mamy badania na ten temat i to jest taki gdzieś tam moje pole, w którym mi się udało przejść fajną drogę, zaakceptować swoje ciało, pójść do tego Top Model, który dla mnie, jak oglądałam pierwszy raz ten program, to był absolutnie jakby takim miejscem, do którego nigdy w życiu bym nie mogła być w nim. No i teraz chcę się tym dzielić.
Bo myślę, że w pewien sposób ludzie i tak myślą, że modeling bardzo szufladkuje ludzi do tych pięknych, wysokich i szczupłych.
Oj tak, absolutnie. No jakby branża jest często okrutna i branża, ona jest, mimo tego, że jest coraz lepiej, widzimy coraz większą inkluzywność i właśnie takie pokazy jak dzisiaj, no to warto mówić o tym, że dalej w tej branży jest bardzo dużo nadużyć, bardzo dużo nieprawidłowości. Ja sama miałam sytuację, jakby nie mam aktualnie kontraktu modelingowego, miałam go, ale go nie mam, bo usłyszałam, że nie mogę chodzić bez makijażu, tak jak dzisiaj na przykład jestem bez makijażu, bo jakby stwierdziłam, że to będzie taki mój, o, że ja może nie ubieram się jakoś super stylowo, ale zrobię sobie mój signature look, wychodzenie bez makijażu na event. No i usłyszałam, że nie mogę tego robić, nie? Że pryszcze są obrzydliwe, że mam retuszować swoje zdjęcia na Instagramie, kiedy wszyscy wiemy jakby jak negatywny wpływ ma to właśnie na młode osoby, nie tylko na młode, w ogóle na ludzi. Więc w tej branży dalej jest wiele nieprawidłowości, ale mam nadzieję, że będzie coraz więcej odważnych osób, które nie będą się bały też o tym mówić głośno.
Wspomniałaś o pozytywnym odbiorze tego wszystkiego, czyli że ludzie utożsamiali się z twoją sytuacją. Były też te negatywne?
Nie, no absolutnie. Jakby komentarze, wiesz, że promuję otyłość, Że w ogóle jakby zabrałam komuś miejsce w Top Model, nie? Że na moje miejsce mogła być jakaś inna, fajna osoba. Więc tak, ale to wiesz, jakby cokolwiek nie zrobisz, to będzie... To jest taka, myślę, że fajny przykład jest taki, że właśnie jak teraz wyszła moja okładka, to te same osoby, które we wrześniu, jak się okazało, że weszłam do Top Model, pisały, że o, weszła tylko dlatego, że ma zasięgi, jest absolutnie przeciętna i w ogóle przaśna uroda. Teraz pisały, że ona jest za ładna, żeby być na okładce, która ma być naturalna, bez makijażu, bo zobaczcie, jak ona wygląda, ona jest za ładna. No i jakby widzisz, jakby nigdy nie dogodzisz, nie? I to były te same osoby. Więc ja po prostu wychodzę już teraz z założenia. Oczywiście nie jest łatwo, jakby często jakby jak czytasz o sobie różne dziwne rzeczy, no to jakby boli cię serduszko, nie? No bo jesteśmy ludźmi, nie jesteśmy maszynami. Ale staram się po prostu robić swoje, pracować ciężko, wykorzystywać jakby tą platformę, którą dostałam dzięki programowi i nie tylko, do tego, żeby robić fajne rzeczy i dla siebie, i dla innych.